Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Brawl Starsa. Nadal jestem na wyjeździe, ale udało mi się wbić do gierki. Jeżeli szukacie tańszych gier albo doładowań do gier, to zapraszam widzowie na Eneba.com. Tańsze gierki, tańsze doładowania, tańsze wszystko, także sprawdźcie sobie stronkę, macie linki w opisie. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy mega opening, bardzo, bardzo potężny opening, ale to nie wszystko, ponieważ dzisiaj zagramy też widzowie sobie w Godzillę, bo nazbierałem tylko jedno jajko, aktualnie mogę tego dużo zrobić, może gromem to zrobimy, zobaczymy. Mamy na nim mutację, ma mało pucharków, też się tym tutaj sugeruję, żeby nie byli jacyś najlepsi przeciwnicy. I teraz tak, w klubie mamy 673 otworzone jajca widzowie, a wy zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz suba z dzwonem na tym kanale, jak lubicie Brawl Starsa i chcecie więcej takich potężnych openingów, ponieważ widzowie mamy 623 klejnoty i ja tyle sobie widzowie przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Uwaga, wcześniej już kupowałem te jajca, patrzcie ile kupiłem. Tutaj raz kupiłem, później 6 znowu, 6 znowu, odznaka 12 jaj. No i teraz kupujemy widzowie kolejne 12 jaj. Boli mnie to bardzo w kieszeń, ale co tam widzowie? Pomyślałem, że skoro się bawić, to trzeba tutaj lecieć, otwierać jajca. No i zobaczmy, co dostaniemy. Taki opening dla was, no dawno nie robiłem, co nie? O ile w ogóle. Dobra, mamy Hanka. Dalej mamy bardzo rzadki, znowu będzie mutacja. Dajesz, dajesz, ziomeczku, dajesz. Mamy mutację do Asha. Ja chyba wszystkie mutacje będę miał za chwilę, wiecie? Tak, coś mi się wydaje, że każda mutacja będzie na moim koncie. Zobaczymy, czy to prawda. No ale tak, mamy tutaj do Mandy. Bardzo rzadki, widzowie, 200 monet. W ogóle muszę wam pokazać, mam mnóstwo monet, mam mnóstwo błyskotek, mnóstwo wszystkiego. O, czyżby legenda? Nie no, mityk, dobra, już myślałem, że legenda. Błyskotki. Ale widzowie słabo, nie? Już było tak blisko, fajnie i mówię, nie no, coś będzie kozak, a tu jednak totalna... No niestety, totalne rozczarowanie. Rzadki, monety mamy, ale widzowie, najważniejsze, że wbijamy te jajca dla naszego klubu, dla Żabek Mereza, wiadomo, najlepszy klub widzowie w Brawl Starsie, prosta sprawa, nie ma o czym gadać. Jak ktoś mówi, że nie jest to najlepszy klub, to oczywiście kłamie. 149 widzowie klejnotów. Lecimy, lecimy kolejny opening, dawaj, dawaj. Mamy tutaj bardzo rzadki, błyskotki. No troszkę tego nawbijam, więc w sumie i tak się cieszę, nie, że sobie to pokupuję. Epicki, mamy tutaj widzowie jakieś serduszko. No dobra, rzadki, mamy 50 punktów zadymiarza. Tutaj mamy błyskotek 50, dobra, ciśniemy dalej, 50 punktów zadymiarza. Epicki, mityczny, legendo! <gasps> Widzowie, lecimy, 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 dawaj gościu, tego baza dawaj, bez kitu, to nie będę musiał nawet robić. O nie, kolejny widzowie, <laughs> wiecie dlaczego tak mówię? Bo mam już chyba niebieskiego super strażnika Broka, to w ogóle z Power Rangersami mi się kojarzy totalnie, jeszcze Godzilla, wiecie, jak ktoś Power Rangersów oglądał, to oni wbijali kiedyś do takich ogromnych robotów, się tak wiecie, nawalali ze sobą, z tymi innymi robotami. Dobra, mamy rzadki, bardzo stara bajka w sumie, znaczy to była bajka? Serial? Nie wiem jak to nazwać. W każdym razie widzowie, totalny Brock Power Ranger, okej. Epicki, 100 kredytów, okej. Meg się cieszy, okej, jakby Meg w ogóle nie narzeka, ona chce być zdobyta, widzowie, także wiadomko, wiadomo, że fajnie. Patrzcie ile otworzyliśmy już, 692, 61 jaj, ale to nie wszystko, bo jeszcze zagramy i będziemy mieli kolejne albo 6 jaj, albo 4, zobaczymy ile tam się uda zdobyć. Patrzcie, to 12 300 monet, 5300 błyskotek, no naprawdę, widzowie, potężnie. Ulepszymy na pewno jakąś postać i będziemy, widzowie, lecieli dalej, robili wyższe, widzowie, tutaj wyniki, wiadomo, tym bardziej w tym sezonie chciałbym wbić, widzowie, słuchajcie, mistrza. Aktualnie mam legendę, miałem maksymalnie legendę, słuchajcie, dwójkę? Nie, jedynkę chyba, już nie pamiętam, ale miałem legendę, teraz będzie, widzowie, mistrzunio. Dobra, widzowie, lecimy dalej, zobaczymy, czy ja w ogóle na tym tutaj, widzowie, na wyjeździe dam radę dobrze zagrać, ale tak, na razie wydaje mi się, że jeszcze powinniśmy dla naszego klubu kupić więcej, widzowie, jajek. Tak, dla naszego klubi. I słuchajcie, mamy aktualnie Broka, też chciałem wam pokazać, dlatego wyszedłem do menu. Patrzcie, tutaj mamy żółtego, ale mam jeszcze do Broka, czekajcie, jak tutaj wbić? Zadymiarze i w Broka lecimy. Ja Broka jeszcze nie wbijałem, co nie? Także naprawdę mam do niego mega, mega skinki aktualnie. Gdzie ten Brok był? Tak szczerze, to nawet nie wiem, gdzie ja mam Broka. O, mam Broka. Patrzcie, mam już niebieskiego super strażnika Broka. Został tylko ten czerwony. No i tak naprawdę tyle, nie? Więc no tutaj aktualnie, widzowie, mi się wydaje, że Brokiem gramy chyba ten meczyk. No dobra, chyba jednak zagramy Brokiem, dawajcie. Ulepszamy go na Maxiora, ciśniemy na City Smasha. I mamy tak, moc rakiety. Następny atak Broka to mega rakieta, która jest większa, silniejsza, szybsza i niższy ściany. To się przydaje, widziałem na gierkach. Brok uderza w ziemię pod sobą, wybija się w powietrze. Okej, przeciwnikom w pobliżu. No nie wiem, weźmy na razie może to, że się wybija, bo tak naprawdę jedno i drugie się przydaje. I dobra, ciśniemy go troszkę dalej, widzowie, albo nawet nie troszkę, dobra, robimy go maksa, robimy mu maksiora. Okej, udało się i mamy, widzowie, no mało pieniędzy, bo troszkę mało tego zostało. Deszcz rakiet zrzuca teraz 44% więcej rakiet. Brock ładuje czwartą rakietę do swojej wyrzutni, zwiększając liczbę pocisków, wyrzucając termos, który trzymał w czwartej wyrzutni. Nie wiem, widzowie, czy coś tutaj się tak opłaca bardzo. Szybsze przeładowanie. Liczba gadżetów. Dobra, dajmy to przeładowanie sobie jeszcze. Tak w dzisiejszym odcinku tyle nam na razie chyba wystarczy, wiecie? To i okej. I mamy żółtego, widzowie, albo żółty, albo niebieski. Zagramy tym i tym, ale lecimy jeszcze otworzyć jajca, bo widzowie, aktualnie, naprawdę powiem wam, że tyle tu się działo. Ja wszystko, widzowie, pozdobywałem. Muszę jeszcze sobie kupić Shibę Nitę. Na pewno zrobię też losowanie na moim Discordzie, link macie w opisie oczywiście, bo widzowie, losowanko na Shiba Nita, no muszę ją sobie odebrać, bo tak naprawdę jestem partnerem, to wiecie, mogę sobie ją ogarnąć. Dobra, tniemy. Rzadki, Meg się pojawiła, kredyty dla niej, wszystko spoko, 100 monet, okej, rzadki, no to może nie tak spoko, bo wolałbym, no właśnie, wolałbym coś lepszego. Epicki 100 kredytów. Meg mi się bardzo przyda, bo Meg jest często wybierana na rankedach do wielu jakby mapek. Nie wiem, czy dalej ona jest dobra, czy ją przypadkiem nie znerfili, nie wiem, nie sprawdzałem, ale naprawdę może być, no na pewno była potężna, więc chyba dalej jest. Dobra, 100 monet mamy, widzowie, 20 kredytów, no słabo tu dropi. Tak jakbym miał każdą mutację? Popatrzcie, że żadna mutacja mi nie wlatuje w ogóle, co nie? Okej, i kupujemy chyba ostatnie, patrzcie, będziemy mieli Broka, będziemy mieli każdego Broka odblokowanego, yo, normalnie ekipa Power Rangersów, widzowie, w tym odcinku wjeżdża. Dobra, już otwieramy wszystko, widzowie. Nowa ikona, jaka ładna! Ej, co to było?
W sensie, naprawdę ładne to było, taki zimowy Brawl Stars. O, i mamy tutaj jeszcze niebezpieczeństwo, mamy mutację. Mutację zadymiarzy, widzowie, ale opening potężny, prawda? Także zostawcie proszę łapeczkę w górę, widzowie, będzie mi bardzo miło. Zostawicie tutaj dużo łapeczek i zostawicie, widzowie, nawet komentarzyk, że eleganckie jaja, nie? Możecie napisać eleganckie jaja, merez, <laughs> dosłownie. Fajnie podropiło. Yo! Legenda, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ale to duże jest, widzowie, chyba. Nie gadaj! Bez kitu! Czarny bas Godzilla, okej, wyposaż, nie, ciśniemy, nie, no czarny bas Godzilla, widzowie. Dobra, to powiem wam tak, my wszystko mamy. Tak szczerze, mamy wszystko. A jaki jest bas w ogóle do zdobycia klubowo? Bo tutaj czarnego dostałem zioma, nie? To jaki jest do zdobycia tak klanowo? Bo ja czaję, że coś tam musi być. Dobra, czerwony, widzowie, super strażnik Brock, aż mi wszystko zacina. Dobra, mamy go. 3 skiny, widzowie, dzisiaj, 3 skiny. Dobra, więc tak, kontynuuj. Tutaj mamy nowe ikonki, bardzo ładnie to wygląda, widzowie. Zostały mi ostatnie pakiety jajek do kupienia tak naprawdę. Może je kupię, zobaczymy. Jest jeszcze czerwony bas Godzilla, a tutaj jaki? Niebieski chyba, nie? Dokładnie, w ogóle jak się baza za dużo razy naklika, to on, patrzcie, się wkurza. O, co mi tutaj do jaja <laughs> zaglądasz? Patrzcie, 719, 750 za chwilę, widzowie. Jedziemy, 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 otwieramy. 88 jajek otworzyłem, dobra. To jest grubo, widać, że dowódca, nie? I teraz tak, lecimy, widzowie, od początku, więc na początku czerwonym brokiem zagramy sobie meczyk tutaj na miejskiej zadymie Godzilli. Zobaczymy, jaka jest mapa w ogóle, bo nie pamiętam, jaka mapka była. Na pewno wiem jedno, że będę się świetnie bawił. Serio, bo jakby tutaj widzowie, znaczy, czy będę się świetnie bawił, to też zależy od mojego kompa, który tutaj widzowie, znaczy kompa, mojego urządzonka. Dobra, czy ja dam radę tutaj sobie... Okej, dawaj. Czy ja w ogóle... Czekajcie, no ja czaję, że tutaj muszę ładnie bić. Dobra, kłapnę go zębami, no nie kłapnę jego zębami, ale ciśniemy, widzowie, na górę. Jesteśmy mecha Godzillą. Chodzi mi, widzowie, że moje urządzenie no może troszkę nie domagać. Jakby wiadomo, tutaj no nic niestety nie ma takiego pewnego. Ja nie wiem, czy tym brokiem nie powinienem sobie cisnąć bez tej Godzilli. Dobra, walnijmy tutaj. No ej, co jest? Halo? Nie mogę jej kłapnąć zębami. Dobra, widzowie, ciśniemy. A, smażymy ją. Uciekaj mi stąd. Dobra, szybko, widzowie. Musimy wygrać dla naszych, musimy wygrać. I teraz tak, ciśniemy teraz tutaj na górę. I teraz tutaj sobie przyciśniemy, przyciśniemy, przyciśniemy. No cały czas, widzowie, się staram wyklikać. Dobra, smażymy, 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 nie mogę. Dobra, dawaj, dawaj. Znaczy smażymy, co ja mówię? Tutaj nawalamy. Okej, smażymy tutaj. Pom, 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 pom. Normalnie tutaj, nie zatrzymasz mnie. Nie ma szans, nie ma szans. Możesz mnie tam bić, ja mam to gdzieś, nie? Totalnie mam to gdzieś. Dobra, może jednak nie mam tego gdzieś. Rozwalę cię. O, nie, nie, widzowie, wybuchnąłem. Totalnie, nie, dziwnie się gra na tym. <laughs> Totalnie się dziwnie gra. Ja wolę, widzowie, sobie tak usiąść w swoim pomieszczeniu i sobie po prostu zagrać. Dobra, zobaczmy, jak ten Brock w ogóle bije. Znaczy, jak on bije. No Brock to fajnie bije, to na pewno. Brock zawsze dobrze bił. Okej, i ciśniemy, ciśniemy i uciekamy. Bo, wyskoki. Dobra, walnijmy rakietami, widzowie, walnijmy rakietami. Patrzcie to, po, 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 po. Normalnie, walnijmy, walnijmy tutaj. No może tutaj na przykład. Dobra, ciśniemy.
I teraz szybko w ten budynek i w ten. Dobra, Brock jest całkiem niezły. Tak mi się wydaje, że całkiem spoko on tutaj rozwala. Także widzowie, możemy lecieć z tym dalej. Ciśniemy sobie, 22% nam zostało. Dawać, dawać panowie. Wygrywamy to, wygrywamy to. Nie ma tutaj widzowie, nie ma czekania, po prostu wygrywamy to. Ja sobie kolejne mecze już wygram sam i otworzę z wami widzowie jajca, co nie? Dobra, ciśniemy tutaj, wiadomo. Totalnie winnerzy, nie? Łapeczka w dół, no ja dam Brocka po prostu. Dobra, dobrze się bawię. No, nie byliśmy tutaj mistrzem gry. Nędznika jeszcze mieliśmy, ale OP, nie? Nawet wygraliśmy z nędznikiem. Oceń grę Brawl Stars. Nie teraz, później mogę ocenić. Dobra, rzadki widzowie, mamy monety. I w tym momencie kolejne jajo w naszym tutaj widzowie potężnym zestawieniu. Patrzcie, powinniśmy mieć teraz dwa jajka. Mamy dwa jaja. Okej, doleciało jajko, to jeszcze 4 zrobię i się widzimy na openingu. Dobra widzowie, dojechaliśmy kolejny meczek, jak widzieliście byłem Mecha Godzillą, grałem niebieskim Power Rangerem i słuchajcie, 81 tysięcy nabiłem, czajcie, to jest najwięcej tutaj z mojej drużynki, także elegancko widzowie się udało. I ciśniemy oczywiście dalej ostatnim widzowie, a nie, jeszcze jajko mamy do otworzenia z codziennych misji, dobra. I słuchajcie, trzecie jajko zostanie nam tutaj wrzucone, a ja lecę żółtym Power Rangersem normalnie, tutaj na chwilkę wam pokażę. Ja cisnę widzowie to wbić, no i jeżeli chodzi o Brocka, bardzo fajny skinek, do baza mamy w ogóle już Godzillę mecha, nie? Znaczy mecha. Mamy Godzillę po prostu, mamy skinka Godzillę. Jak on dziwnie wygląda ten żółty Brock. Ej, tam też jest żółty Brock, dobra, nie, no co się dzieje. Dobra widzowie, na pewno też zrobimy odcinek z testowania sobie, jeżeli chodzi widzowie o tego baza, ale dobra, cisnę to wygrać albo przegrać, zobaczymy. Dobra widzowie, wygrałem wszystkie mecze, mamy 6 jajek, także pierwsze 100 monet, kolejne 100 monet, w tym momencie mamy punkty zadymiarza, bardzo rzadki, kredyty, dobra. Piąte jajo, dobra, tu epickie, no to grubo, błyskotki widzowie, kolejne błyskotki na kolejną postać, na jakiegoś skina. I teraz tak, wygrałem wszystko jak widzicie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o te tutaj rzeczy, to by było na tyle. 10 klejnotów jeszcze, dobra, po openingu klejnoty chętnie przyjmę. I kupiłem ten karnet, ale ogólnie go nie chciałem, bo ten tik taki średni, ale zawsze karnet biorę, więc okej. I słuchajcie, 97 jajek otworzyłem, nie? Totalnie tutaj widzowie dla klubu 97 jajców. Mam nadzieję, że jesteście tutaj dumni, że naprawdę z wami gram, że pieniądze też wydaję, ale wiecie, to trzeba było, trzeba było, musimy wygrać tego baza. Ja już i tak mam baza Godzilla, więc widzowie na pewno przetestujemy na odcineczku, tylko nie wiem, czy tutaj na wyjeździe teraz, czy jak już wrócę, ale gdzie ten bazik mój? Ja miałem baza, widzowie, już nie wiem, jak baz wygląda. Jak baz wygląda? Halo? Ej, ja może nie mam baza? Ej, ser? A nie mam, no jak nie mam? Patrzcie, normalnie hypercharge, czarny baz Godzilla, nie? No ten jest potężny, widzowie. Dobra, też go ulepszam. Też go ulepszam. No po prostu jestem pewien, że chcę nim też pograć później, bo jak ma Godzilla, no to wiecie. Obszar ładowania superataku zostaje zwiększony, ogłuszenia wzrasta, wzmocnienie torpedy. Dobra, weźmy torpedę wzmocnioną, nie wiem, czy dobrze wybrałem, no ale wydałem wszystko.